Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ciąg dalszy wcześniejszego filmu. Na komentarzach fajne właśnie z wami jest pisać sobie komentarze, jak piszecie. Była sugestia, że po prostu te szpilki się urwały na rogach, ponieważ zrobiła się łódka, czyli taki łuk w tą stronę, nie? Czyli tu było podparte, gdzie śrubki się trzymały, a tu zaczął się ten kolektor wydechowy z tą turbiną oddalać od głowicy, przez co po prostu urwało siłą tą dosyć mocną pewnie wyginania termicznego tej, tego materiału, po prostu oderwało śrubki. I teraz sobie właśnie zrobiłem taki przymiar, czy zrobiłem. Mam ten taki przymiar, którym sobie głowicę patrzę. No i przyłożymy sobie go do, do kolektora wydechowego. Jak widzicie, nie ma tragedii. Jakichś tutaj dużych krzywizn nie ma. Może jakieś bardzo delikatne. Więc yy, też jeszcze z uwagi na to, że mamy tutaj kolektor oczywiście połączony z turbiną, chyba się po prostu nie opłaca, ze względu na to, że raczej tutaj jest prosty dawać go do y, przeszlifowania, ponieważ może się okazać, że nie jest to warto, jeszcze nie daj Boże tam jakiś do turbiny wpadnie jakiś opiłek, gdzieś tam ugrzęźnie, więc jakby był bardzo mocno krzywy, oczywiście byśmy jeszcze jakimiś szmatkami y, zatkali, oczywiście osoba, która by to szlifowała, poszłoby to na stół, y, zrobiliby tutaj y, planowanie, no ale z tego, co mi się wydaje, nie ma to sensu. Prawdopodobnie jest kilka opcji. Jedna to on już się po prostu wygrzał i tyle, co miał się podkształcać i tam popracować, już popracował, albo będzie dalej pracował. W każdym razie nie mamy tutaj dużo pola do manewru. E, tutaj jest oczywiście uszczelka pod głowicą, e, pod głowicą, e, pod tym kolektorem wydechowym. Zamówiliśmy oczywiście e, wszystkie nowe uszczelnienia, dlatego to autko sobie na razie będzie czekało na lepszy czas. Wezmę tutaj rozrząd, tylko wymienię, a te wszystkie uszczelki podomawiałem sobie z A S O, więc jeden dzień mamy poślizgu na tym samochodzie, ponieważ musi to wszystko dojść. Zamówiłem również uszczelkę oryginalną z A S O, tą pod kolektor wydechowy. Ona jest bardzo gruba, jak widzicie. Nie jest to taka jakaś jedna cieniutka blaszka, jest tych blaszek tutaj dosyć sporo. Tu są dwie, jedna taka gruba i tu kolejne dwie, czyli mamy pięć warstw blach, więc prawdopodobnie one sobie będą sprawę tutaj załatwiać, ułożą się do głowicy. Zamówiłem właśnie też wszystkie nowe szpilki, nowe nakrętki. Wkręcimy to na nowej uszczelce. Powinno to zrobić robotę. No ale tu Wam jeszcze coś pokażę. Tutaj mamy dwieście cztery obok. Tutaj mamy standardową wymianę oleju, klocków tarcz, no i też do obserwacji przewody hamulcowe. I zobaczcie tutaj sytuację. Już tutaj mam plamę na, na podłodze, bo dosłownie tylko wyciągnąłem sobie te przewody z rynienek. Widzicie?
Yy, pokryte yy, czym? Konserwacją. Całe auto pokryte konserwacją, nawet nie widać yy, było, żeby te przewody jakieś były super, super, super bardzo zniszczone, dosłownie yy, pokryte farbą. Wyciągłem je dosłownie delikatnie, tylko z tych prowadzeń, co tu są, plastikowych. No i odszedłem, zacząłem robić coś innego i zobaczyłem, że na stanowisku po prostu mam już plamę. Także lekkie ruszenie, lekkie ruszenie tego przewodu spowodowało już jego rozszczelnienie. Jak widzicie, kapie nam tu po belce, po wahaczu. Także spoko, te konserwacje też e, robią <laughs> dobrą robotę. Jest tylko to ja nie wiem, ja naprawdę konserwację taką profesjonalnie, żeby zrobić, to jest wypiaskowanie całych elementów, ewentualnie jak już jest korozja, która wchodzi wewnątrz, wymiana, wymiana e, tej blachy na nową. Takie coś, jak już macie auto dziesięcioletnie, ośmioletnie, nie wiem, pięcioletnie, widzicie, że auto już bierze korozja, pokrycie tego farbą to jest, no to nic nie daje, wygląda to ładnie, znaczy no fajnie, no, wygląda to fajnie dla na przykład diagnosty, żeby go oszukać, czy dla jakiejś osoby, która gdzieś tam zagląda, powie, no fajnie, nie ma tutaj korozji, wszystko jest fajnie pokryte, świetnie, no ale tutaj yy, na przykład diagnosta by się tutaj pomylił i stwierdził, że przewody są w bardzo dobrym stanie, ponieważ są yy, niezardzewiałe, no to taka izolacja, pokrycie taką farbą niestety nie uchroni przewodu przed wysokim ciśnieniem, zerwie tą farbę bez problemu. Jak pod spodem zostały te przewody po prostu pomalowane na rdzę. Także wszystko fajnie się układa. Było zlecenie wymiany przewodów hamulcowych, ponieważ, zobaczcie tutaj, one sobie tutaj w takiej wnęce przechodzą. Tutaj właśnie, to zaczekajcie chwilę, bo jestem właśnie przy demontażu nadkola i że są wszystkie śrubki popuszczone. Ściągniemy sobie tą osłonkę. Tutaj zobaczymy, co jest pod nim. Gdzie? Aha, jeszcze mamy spinkę, zaczekajcie. Jeszcze jedna spinka nam się tu ukryła. Dobra. I chyba... Dobra, jest, to będę sobie szukał zaraz, bo ten cyk... O, jest tu cycuszek. I jeszcze tutaj mamy już wszystko pościągane. Dobra. Możemy to zdjąć. Dobra. I jeszcze jeden.
Kamerzysta mi tutaj uciekł z kamerą. Zapraszamy z powrotem. Jedziemy. Tylko trzeba wyciągnąć, bo siedzi w takiej dotąd rynience. Jest to wsadzone. Dobra. Piachu. Tona. Już biorę lampkę. Chociaż tu masz lampkę, dobra. Dobra, i te przewody tędy sobie idą, tędy tu ich nie było widać. I tu jest taki element przejścia, gdzie nie ma osłony. I tu były takie skorodowane, przez co było, były zlecenie ich wymiany. No i jak widzicie, tu jak jest pod osłoną, to jest bardzo fajnie. Tu jakaś widzę już konserwacja. Tu jest położona. Jakoś tak dziwnie w takim jednym punkcie. No i tu po prostu chyba, no wiadomo, ktoś ściągał pod osłonę i tak psiknął w miejscu, gdzie tu pewnie jakaś były jakieś zaczątki rdzy. No i tu widać, ta czarna farba idzie po tych przewodach. No i wszystko tutaj jest pokryte. Jak zdrapiecie farbę, to jest to po prostu zardzewiałe. Czyli dobrze się stało, wymieniamy sobie przewody i jedziemy dalej. Mamy tutaj nową pompę wody. Zobaczcie, ramię jest, nic nie jest urwane. Jest tak, jak powinno być. Tutaj mamy pompkę podciśnieniową i, ster- i sterujemy. Ciach, jedna strona, druga. No i tak to powinno oryginalnie pracować. To montujemy to do samochodu i składamy autko do reszty. Termostat jest już zamontowany na samochodzie. Jak widać tutaj nowy. Jest już wymieniony łańcuch rozrządu. Pokrywa wyczyszczona pod nałożenie masy uszczelniającej. Kwestia złożenia tego w całość. Powiem Wam, że ten łańcuch zakuć jest naprawdę ciężko. Jest, są fenomenalnie twarde te łączące ogniwa, jak i same trzpienie. Dosyć utrudniona sytuacja. Mamy autko poskładane, jeszcze wymieniłem tutaj olej. To palimy.
No to teraz jazda próbna. No to jedziemy. Jak widzicie, tutaj jest... O kurde, tu mamy dołki. Przebieg taki. Dobra, zobaczymy, jak to będzie chodzić. No może troszkę żwawiej. Ciężko tak w ręce trzymać. Trochę. No ale jak widać, autko jeździ, błędu nie wyrzuca. Powinno być wszystko w porządku. Także wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.